Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku przekraczamy próg 900 elo. Ten odcinek zostanie podzielony na parę partów. Jakby ktoś nie wiedział, co to znaczy part, to są części. Okej. Próbuję. Oj, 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 oj. Ja bym chciał zagrać najbardziej Halloweena, ale Halloweena nie zagram delikwentowi. Okej. O. Miło. Fajnie gra. Ładnie gra. Ładnie, ładnie. Czy ja? Dobra, lecimy dalej z rozwojem. Nie ma co. Po prostu podwalił figurę jedną na Primuwie. Gra na Primówach delikwent. Ciekawe. Jeśli gra na Primówach, to myślę, że jakbym tak się ruszył, to by nie zauważył. Zauważył. Ale trudno. No ja jestem w stanie wymienić. Wiem, że wtedy mam tragiczną wieżę i roszady nie zrobię krótkiej, ale długo wcale też nie jest zła. No, zrobił roszadę. Wie o tym, że mu mat wisi. Wie o tym. No to zagrał beznadziejny ruch. GG. Ma mat w jednym. Nieważne, co zrobi, dostanie mata albo tu, albo tu. Jak to zagra, dam mata mu tu. Jeśli zagra wieżę, to dam mu mata tu. Poddał się. Dobra. To lecimy nexta. O, genialny ruch. Kto by się spodziewał. Dobra, kolejna partia. Oj, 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 otwarcie z B. Spróbujmy takiej pułapeczki przyjemnej. Ciekawe, czy delikwent zna. Bo to jest taki wariant, na którym mało kto zna. Więc idziemy za pasem chyba i spróbujemy delikwenta po prostu znokautować. Chwilkę, muszę pomyśleć nad ruchem. Co by zagrać teraz? Kurde. Taka pułapeczka. Trochę jej nie pamiętam, ale coś mam. Coś mam w tej głowie pustej. Co ja bym miał mu teraz zagrać? Myślę nad skoczkiem, a tym. Dobra, spróbujmy tym, bo tu jest taka pozycja przyjemna dosyć.
Czy kuń, czy pion? Dobra, lecimy. Robimy mu trolla. Pułapeczka leci. Ciekawe, czy zbije. Jak zbije? Nie zbił. O, miał zbić śmieć. Nie fajnie. To zmuszę go do zbicia. Szczerze. Zmuszę go. Ja lubię gambicik ten. Ten gambicik jest dla mnie bardzo przyjemny, ale nie wiem, czemu on tego nie zbił, szczerze. Zbił. I łopa! Leci bryliant! Uuu! Habesz, babesz. Kako, kakolastik! Wymieniamy hetmaniki. Wie o tym, że to była wymiana, a nie podwalenie hetmana. Ale on o tym wie. Dobra, udam, że to nie widziałem. Gramy kolejną partię. Next. Okej. To zagrajmy sobie E4. Nie lubię tego otwarcia. Bardzo, bardzo nie lubię. To przepchniemy. Nigdy nie grałem przepchnięcia. Nigdy. Więc to będzie bardzo ciekawe doznania. Indonezji przeciwnik jest. Dobrze mówię? Tak. Indonezji. Lecimy. Pion czy kuni? Na kunia co on zagra? Nie ma nic takiego na piona. Ja wolę kunia. Wiem, że mam słabego piona wtedy, ale on mi tak bardzo nie przeszkadza. Aha. Ciekawe. Bardzo, bardzo ciekawe. Dla mnie przynajmniej. Spróbujmy go troszeczkę zaskoczyć i zagrajmy mu... O nie, bo mi wisi to. Wtedy mi wisi to. Nie, nie, nie. Dobra, nie. Nic to by był. Spróbujmy tak zagrać. Oczekuję na wymianę. I odbiję po prostu skoczkiem. Tak w ogóle, ja to w 5 minut zrobiłem 2 winy. To jest bardzo interesujące. 900 elo.
Nie skomentuję. Jeszcze niech zagra, nie wiem, piona. Dobra, nie, nie zagram. Lecimy dalej, go atakujemy. No, to będzie mocny atak. Na to gramy to. Na to. O, plan podstanie. Ja i tak roszady nie będę miał planu robić, więc po prostu lecimy. Mam po prostu potężne piony. O! Przyjemne, przyjemne. Muszę pamiętać o tym koniu, że on mi wisi. Okej. Aha, próbuję tu jakąś pułapkę złapać mnie, ale... A, blokuję to przy okazji. Dobrze. To ma sens. Ja po prostu zagram to z planem potem tego. Czekamy, co delikwent zagram. Co on może zagrać na to? Może konia zaktywizować. Na aktywizację konia co zagramy? Dalej ten sam plan, nie? No, tak, dobra. Tego w ogóle spróbuję też. O, gdybym tak spróbował zagrać? Bo by był mocny. Nie, dobra. Lecimy tak, jak wcześniej sobie policzyłem. Nie ma co kombinować. Gram też dosyć szybko. Delikwent też gra szybkawo, ale czy to dużo mu zmienia? Wątpię. Obecnie to on ma przegraną pozycję. Dobra, lecimy z atakiem podwójnym. Związanie z atakiem na to. Kurczę. Tego nie przemyślałem. Bo ja tego po prostu nie mogę. A, bo to jest z szachem, ale muszę się cofnąć. I figurę podwalam. To nie będzie jednak roszady. Zagrajmy tak. Kurczę. Tak trzeba było i potem to bym zagrał. Jaki on ma plan? On chce zagrać tak, tak. Mi się zdaje, że on tak może chcieć grać. Szach. Nie gdzie odejdę jak tu, to odchodzimy normalnie. Ale gdyby chciał odejść tu, to gramy klasycznie. Aktywizacja. Dobra.
Ten koń czy ma gdzie uciec? Ma gdzie uciec. Ja idę na aktywizację. I potem mogę wyjechać sobie tą wieżą. Dlaczego nie tą? To jest pytanie. Nie, tak szczerze to dlatego, że jakbyś tu pojechał, to presja by to była. Dobra, to presja to jednak będzie dla mnie, jednak nie dla jego. Jakiś bryliant tu bym mógł znaleźć. O. Żadnych wideł po poświęceniu nie widzę. Więc po prostu cienko, cienko. Zagrajmy to. To mi nie psuje w żaden sposób pozycji. Nawet polepsza, bo on zmarnował po prostu ruch. Okej. W porządku pozycja. Myślę nad A4, żeby poddymić tego króla. Ale czy to teraz robić? Czy jakiś mam zrobić, nie wiem, odstęp. Dobra, lecimy. Lecimy, nie ma co myśleć. Znaczy jest co myśleć, ale nie teraz, nie teraz. Gdyby groził mi mat, albo gdybym ja robił mata, to bym dopiero zaczął myśleć. Czyli Bang Gendon, <clears throat> Indonezji. Zawodnik z Indonezji zostaje przeze mnie oficjalnie rozwalony. Przynajmniej taką mam nadzieję. To jeszcze chwilę ta partia musi potrwać niestety, żeby to dowieść, ale... Co on chce zagrać? Myślę, że chciał się zaktywizować, żeby to zagrać. Nie, to nie może zagrać. Tego nie może, tego nie może. Tego nie może, tego nie może. To co on tu zagra? Czy on chce zagrać tu i tu? Nie wiem. Ja mu robię po prostu prosty atak na piona. Jak nie będzie się przejmował, no to przestraszy się mojego kolejnego ataku. Z wymianą wieży i po prostu pyk. Pion z atakiem na to. O! Poszedł od razu. A czy dalej działa ten mój plan z wymianą wieży? Wymiana, wymiana.
Dobra, spróbujmy. A czy ja w ogóle jakieś głupoty gadałem? Oj. Ja chyba głupoty gadałem, że mu to zwiążę. On ma wieżę bronioną, nieważne. Co to za ruch? Bije. I ma podwójny atak. I traci figurę. Jeszcze nie doliczyłem, czy na 100% traci, bo może jakieś ma tu. Nie, nie ma. Nie ma tu nic takiego. Znaczy, może to zagrać. Ja zbiję i to jest czysta wymiana, ale wątpię, bo ma tu taki nieprzyjemny atak matowczy po kilku ruchach. Tak i mat. Delikwent myśli. Miejmy nadzieję, że maszynki nie odpala. Myśli. Poświęcił. Czy ja chcę bić tym? Pionem! Pionem, pionem. Nie ma co. Lecimy teraz ten plan z moją wieżą i oba robimy mu. Ja z jego robię schabowe. To chcę zagrać. Czy się tego boimy? Po tym lecę tu. I on wraca się. O. A co gdybym zasłonił mu? To co wtedy, gdybym się zasłonił? Jeszcze raz. Atak. Odejście. No i gdzie on pójdzie? Tu, tu nie. Tu nie może, tu nie może. Tu nie może, tu nie może. I free kuń. Dobra. A. Takiej sytuacji sobie nie przemyślałem. Ja nie wiem, jak ja myślę czasem. Czasem to ja myślę, że po prostu nie wiem. Szach. Jak zagra to, to dostanie mato.
Teraz pytanie, czym ja chcę odbić? Czy tym, czy tym? Po odbiciu wieżą. Poświęcenie... A, wiem. Czy to działa? A jak pobiję wieżą, to co ja zrobię? Nic nie zrobię. Po prostu wtedy podwalam. Dobra, moja kolej. Ja też. Ja też go zaatakuję. O kurde. O kurna. Tragedia. Tragedia. Biję. Tu nie ma szacha. Dobra, od razu na spontan lecę. Na spontan. Nie będę liczył. Potem zagramy to. No i GG, nie? Oczywiście nie tą wieżą, tylko wtedy już tą. Czy źle coś policzyłem? To jest pytanie. Nie wiem, nie mam pojęcia, czy coś dobrze, czy coś źle policzyłem. Teraz dopiero wymienił? Nie no, teraz w takim momencie wymieniać, kolego. W takim momencie partii, w którym już dostajesz lanie? No wiesz co? By się wstydził. Najlepsze jest to, że po prostu on ma na jednej linii ma związanego piona. Najchętniej to by zagrał pewnie tak, tak. Albo tak, tak. Ja bym... Kurde, ja bym sam ogólnie zbił królem. Bo wtedy, gdy nie ma już tego piona, no to jest przyjemniejsza pozycja. Dobra, nie, muszę policzyć to, bo ja zaraz jakąś głupotę walnę. Po tym gra to jest to samo. Po tym nie ma tego. Po tym jest to. Nie wiem, to jakbym jakąś głupotę zagrał. Nie wiem, to. To jest to. Ja pierdzielę. Dobra, spróbujmy tak. Tak teraz musi zagrać. Z szachem. Ja wtedy tutaj wchodzę. Nie, wtedy wchodzę tu. Dobra. Partia 36 ruchów. Najdłuższa partia dzisiejsza.
To jest najlepsze, że to jest Scandinav Defense. No, skandynawska nie powinna być tak agresywna. Nie powinna, ale jest. Bardzo. Co może zagrać i to mnie by bardzo denerwowało. Szczerze. Nie, to jest chyba według mnie best ruch, jaki może wykonać. Bo jak zagra to, to traci po prostu. Powtórzył posunięcie. Ma potem to z szachem. Ja wtedy... Nie no, próbujmy dać mu szacha. Teraz ma jedyną opcję. Wtedy wjeżdżamy i zdobywamy wieżę. Pozdro. Jeszcze z szachem to bicie wieży będzie, więc nieźle. <gasps> Jeszcze lepszy pomysł wpadł mi do głowy. Dobra. Chcę rewanż? Nie, ja nie robię rewanżu. I to tyle z dzisiejszego odcinku. Będzie kolejny part. Oczywiście jutro. Tak, jutro będzie na moim kanale nowy odcinek z szachów. Na Chess.comie oczywiście. Chess.com jest lepszy od Lichessa w mojej opinii. No i co? Do zobaczenia. Nara.